Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj na warsztat wleci taka perelowska farelka. Także myślę, że będziemy ją zaraz rozbierać. Troszeczkę y, prawdopodobnie miedzi, złom. Zobaczymy, jak to wszystko y, będzie się prezentować. A w międzyczasie pokażę, co dostałem, tak powiem, od Mikołaja. Nowiutki zestaw śrubokrętów. One jeszcze są do zawieszenia, no ale na razie nie mam czasu. Są bardzo fajne. Zaraz wam pokażę. Oczywiście już dzisiaj będziemy ich używać. Nie dość, że tu mają miarkę, metalowa końcówka, jeszcze można walić młotkiem i są bardzo ciężkie, czyli będą solidne. No to co? Bierzemy się za demontaż tego urządzenia i zobaczymy, co ono w sobie kryje.
Udało się odkręcić ten silnik. Tutaj na, na tych grzałkach te, te śrubki są mosiężne, także ja odkręcam i podkładki też mosiężne. I zaraz się włączam. Hej, tak to się prezentuje na tą chwilę. Tutaj silnik rozebrany, jest miedziuszka, trochę aluminium. Tu jeszcze muszę rozebrać. Tu jest mosiądz, mosiądz pobielany. Też wyciągnąłem z tego przełącznika mosiądz. Tutaj są małe styki. Yy, obiorę przewodziki i wtedy będzie podsumowanie. No i tak, udało się wszystko rozebrać. Jak widzicie, jest miedziucha, jest i nowa maszynka. Waga podłączona, akumulator się ładuje. No i co? Najpierw jedziemy ze złomem, który jest po sześćdziesiąt groszy. Grzałki są stalowe, ja sobie później te płytki jeszcze podbijam. I złomu jest kilo sześćset osiemdziesiąt pięć, to jest złoty jeden. Dodajemy. Złomu już nie ma. Tu jest aluminium mix i poczekajcie. Musiałem sobie wszystko popisać z dzisiejszymi cenami Metaleo i aluminium mix jest po pięć dwadzieścia. szesnaście groszy. Dodajemy. To na razie tu. To jest mosiądz pobielany po osiemnaście czterdzieści, czyli trzydzieści siedem groszy. Dodajemy. No, ciekawe, czy się zapisuje.
Tu jest mosiądz żółty, wszystko sprawdziłem magnesem już. Po dwadzieścia jeden złotych czterdzieści dwa grosze dodajemy. I nasza miedziucha sto dwadzieścia pięć gram i miedzi, miedź jest po trzydzieści dwa siedemdziesiąt. Dodaję cztery złote dziewięć groszy. Dodajemy cały wynik pięć złotych dziesięć groszy. Także pozdrawiam i zapraszam dalej.